Cześć, z tej strony Dziepi. Witam w kolejnym odcinku Minecraft z Dziepim. I dziś, e, jak widzicie, jesteśmy znowu na ich kolejnej nowej mapce. E, tak, ale tym razem mamy mody. Jak już widzicie po ekwipunku jest Towncraft, Buildcraft, jeszcze jakieś są tam mody. E, Mod Creatures jest. E, tak, paczkę do modów, e, tam chyba pod odcinkiem piątym, z tego co pamiętam, jest, polubiłem taki film, gościu pokazuje, jak zainstalować tą paczkę. Jest to paczka Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, pozdrawiam. E, I mm, tak, e, i co, i co, i co dzisiaj? I dzisiaj tak, chciałem zrobić panele słoneczne. Mm, tak, na mapce już gram chyba tydzień. Jeżeli mi pamięć nie myli, tu coś jest. Kurde, lagi mam dzisiaj straszne, niesamowite wręcz. Tak, e, będzie trzeba usiąść i zrobić, z tego co pamiętam, glowstone dust, czy coś, znaczy Boże, nie glowstone dust, tylko, tylko, tylko jak to się nazywało? E, coal dust. E, do panelu, bo generatory też się nam przydadzą, ale bardziej nam się, nie wiem, maceratory mamy wolne czy zajęte? A kopru to sobie na razie wywalę. I tutaj sobie wsadzę to. Tak? No dobrze. Okej. A do piecyka sobie wsadzimy copper dust. Tak, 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 tak. Jeszcze widzieliście, tam mam dużo te, tych rzeczy niepoprzepalanych, bo byłem niedawno w jaskini, dokładnie wczoraj, ale postanowiłem, a mówię, nie chce mi się teraz znowu jakoś grać, a gram po prostu, nie nagrywam, bo ostatnio miałem straszne przeciążenia na komputerze i stwierdziłem, że nie będę go jeszcze dodatkowo obciążał, e, renderując film, wysyłając, więc postanowiłem zrobić małą przerwę i po prostu sobie grałem tak z przyjemności. Tak, e, zaraz zobaczycie domek, ale tu jest taka wolna przestrzeń, jest taki jakby mur. Dlaczego? A dlatego, że to są kable i mi się nie podoba, jak kable są na wierzchu, i dlatego postanowiłem zrobić taki dom, żebym miał tutaj przestrzeń i mógł prowadzić kable czy jakieś rury później spokojnie. I nie musiałbym się martwić, że Eee, na przykład, nie wiem, że coś nieładnie wygląda, albo będzie się plątało później, nie wiadomo co i jak. Tak, więc zobaczmy, jak wygląda nasz, przepraszam, e, jak wygląda nasz solar słoneczny, znaczy Boże, e, panel słoneczny. Jak się go robi, tak. E, to się jak robi. Bo już nie pamiętam. Hmm. Coś, coś. Czekajcie, czekajcie. Muszę to znaleźć. Gdzie to jest? Przecież robiłem to niedawno, tylko już nie pamiętam. Hmm. Tu nie. To też nie. To też nie. Nie, to było to chyba. Tak, e, czyli potrzebujemy e, copper cable. E, a, chyba mam to, żelazo przepalone i czerwony proszek. Tak, czerwony kamień. Czyli stone. E, dobra. Mm, tak, tutaj będzie redstone i... Och, kurde. Nie mamy tego znowu jakoś wiele. Będę musiał to przepalić. Nawet teraz chyba wezmę to. Trochę żelaza. I copper będę musiał wziąć. Tak. Rubber. I copper ore. Copper, copper, copper. Też tego copper trzeba będzie. A przecież nam się przepala u góry to. Tak, zrobiłem sobie takie wejścia. A tutaj jak już widzicie, czekaj, lag, no. Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Mm, tak, tutaj mamy dwa panele słoneczne. Już zrobione, wcześniej sobie zrobiłem. Ale mi zabrakło materiałów na kolejne i dlatego poszłem do kopalni i postanowiłem, że kolejne rzeczy już będę robił z wami. Eee, tak. Ogarniałem chyba te mod, te mody wszystkie, jakie tutaj są przez tydzień. Może nawet trochę krócej. Nie wiem dokładnie. A co ja miałem zrobić? A, to też sobie wezmę. Aha. O, zamknąłem tu. O nie, otwarte jest, myślę, że zamknięte. Dobra, jak widzicie, no jednak coś się z moim komputerem dzieje. Postanowię coś z nim zrobić, bo naprawdę jest to denerwujące już.
To sobie przepalę, ale zapomniałem sobie żelazo wziąć. E, Boże, tutaj mamy koper, powinien być. Tak, mamy dwadzieścia kopru. Dobra, i tak. I następująco. Trzeba będzie zrobić więcej kabli. A, lagi. E, I tak, mam nadzieję, że już żadnych zmian nie będzie. Że, znaczy chodzi o mapkę. Głównie, bo w tym sezonie, pierwszy sezon, szósty odcinek, praktycznie mamy już trzecią mapkę. I właśnie się zastanawiam, czy... O kurde, nie zabraknie na tyle aż... Dobra, ale tyle wystarczy. Yy, co ja chciałem powiedzieć? Teraz nie pamiętam. Dobra. Mhm. Jak się to robiło? Mhm, muszę sprawdzić. Przepraszam, ale muszę sprawdzić. Mm, bo już nie pamiętam. Aha, czyli to w środku. O Boże. Ile mi tego zejdzie? A tam chyba na, do tego panelu potrzebujemy po dwa. O, w dupę. To nieźle działa. Trzy. Trzy. I teraz. Raz, dwa, trzy. Okej. Okej, okej. Okej, dobra. Tutaj się... Nie, tutaj jest dalej. To, a tu... O, dobra, zrobimy sobie jeszcze. No ale co nam dadzą dwa kable, nie no. Yy, a Iron Dust to mi się przyda. Yy, o, akurat mamy Tu żelazo. Mhm. Coal dust. To też nam się sprzyda. <clears throat> I sobie tak wrzucimy sobie iron dust tutaj. Tak, to. Kurde, ale mam lagi. Nie, jeszcze przepraszam was za to, nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Ale wcześniej mi się tak nie działo. Wczoraj, a nie przedwczoraj. Nie wiem, co się dzieje. Naprawdę. Coś się musi dziać, bo klatki mi, F P S mi spadają do trzynastu. Czasami jak otwieram coś, to nawet do zera. Dobra. Hmm, co ja chciałem? Pomyślmy. Co my chcieliśmy teraz tutaj? W ekwipunku. Zobaczę. A, przecież chciałem tylko to otworzyć. E, set item. Tak, solar. Solar, solar, tak. A, potrzebujemy szkła. To szkło będzie tu, albo dirt tutaj będzie, a wyżej będzie piasek i szkło. Tylko ile ja tego szkła mam, bo już nie pamiętam. pięćdziesiąt osiem, dobra. Bo musiałem zrobić jakoś to. Okej, let's go. Tak. Jest! Co jest? Czy to ma być na odwrót? Fuu, tak, okej. Dobra. Jupi. A nie chce mi się iść po to, to sobie zrobię, bo to się z tinu chyba robiło. Tak, z tinu. Cin, cin, cin. No tak. Bo te kable są lepsze do tych właśnie e, solarów, paneli słonecznych. Push, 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 push. Dobra. E, tak, to tutaj zrobimy tak, tutaj zrobimy tak. E, no i co? No i dupa.
O. Tak, potwory mam wyłączone. Jeżeli ktoś ten, bo może włączę. O nie, nie chce mi się. Bo znowu będę miał... Bo miałem małe problemy z potworami, jak nie nakręcałem i to <laughs> można powiedzieć, nie było, znaczy klipery mi się spawnowały, jak budowałem to i miałem kilka sytuacji, że buduję tutaj w piwnicy albo tutaj jestem, a tutaj mam taką dziurę i nagle coś robię, tu do piecu przychodzę, ale wcześniej były tutaj dwa, mm, Boże, dwa piece e, kamienne. Tak tutaj czekam, aż się coś przypali, odwracam się, nagle i wybuchło. I tutaj tak samo. O, wkładam to brickstone'em. Już jest prawie koniec, a tu jeb. Musiałem to wszystko łatać, nie łatać, tak dalej. I w końcu zdenerwowałem się, powiem. A później włączę potwory. Na razie będę się... Kurde, czekajcie. Bo mam problem, czekaj. Mm. Wiecie co? Ja tu zrobię małe cięcie, bo wątpię, żebyście chcieli oglądać, jak ja chodzę i... bo to jest trochę daleko. Drzewa właśnie z tak zwanym rubber, czyli z tego, jak przetopimy, robi się izolacja, czyli guma, czy coś, coś w tym stylu. E, I tak, i wezmę sobie siekierę i pójdę tam, dobra. A wy tutaj w tym czasie poczekajcie. I a wy, wy, no to widzimy się, Boże, język mi się dzisiaj pląta. To widzimy się za chwilę. Dosłownie za sekundę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tak. E, kurde, znowu laguję. E, I robimy dalej. <clears throat> To, co mieliśmy robić. Dobra. Tak, kabli mam trzydzieści. Tak. A po co ja tak to porozkładam? Mm, mm, mm. Dobra. I tak. To się da tak. To się da tak.
No. I ostatni, na co mnie już stać. Oż, nie, na trzy mi starczy. Czyli pewnie będę musiał jeszcze, kurde, mogę jeszcze trochę więcej przynieść tego, ale trudno. A nie, to tutaj mam. Przygotowałem sobie wszystko, poodkładałem, bo stwierdziłem, że też jeszcze muszę to wsadzić. Bo nie wszystkiego chowałem do skrzyni, bo mi się już nie chciało. Jak poszłem, tylko poszłem na żywioł z siekierą. I mówię. Nie, to było tak, tak. I to... Nie, to było tak, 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 raz. O, jest, będzie jeszcze tego. Dustu, no Boże, coal dust nam starczy akurat, tak na styk też. O. Solar, dobra, dobra, dobra. I tak, mamy trzy. Generator sobie weźmiemy. I co zamierzam w następnym odcinku, bo ten już będziemy powoli kończyli. W następnym odcinku zamierzam zamierzam e, zrobić, zrobić sobie sobie zrobić zrobić sobie e, no e, jak to się nazywa, może z, wykopię poza odcinkiem, albo nawet w odcinku, a to muszę tak szybciej, e, w odcinku albo poza odcinkiem, e, tak, wykopiemy dół taki mniej więcej na ten i sobie będziemy tam, eee, nie to. Puh. Tutaj jeszcze mam trochę kabli. Dobra. To tak. Hmm. O, mam pomysł, bo tutaj gdzieś powinienem mieć drewno jeszcze. Powinno mi zostać.
To jeszcze chyba tu będzie drewno, ok. I tak. Wiecie co, ja chyba poza odcinkiem pójdę jeszcze raz do kopalni. Bo coś czuję, że będzie cienko, cienko, cienko z tym wszystkim. Przytapiam to. No, w dupę. Zapomniałem znowu generator. Nie wiem, co się dzieje ze mną dzieje. Albo mi się wydaje, albo mam chrypę. Nie wiem czemu. Dobra. I tak, i to się chyba robiło tak, tak, tak. Tak, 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 tak. I generator do środka. Jest watermill. Okej, okej. Dobra. A... Nie, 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 nie tak. Nie tak. Um. No. Tyle. No, kurde, ciągle się mylę z tą skrzynią. Tak nic z niej nie mam, bo wszystko przeniosłem do magazynu, a ona była cała pełna. I tak. Okej. Tu sobie zrobimy z dwa wiadra. Później tutaj sobie zrobimy tak. Tak. Z dwie łopaty sobie może zrobimy. Raz, dwa. Okej, okej. O, i mam pomysł. Już. Mam już pomysł na nasz... Eee, kurde, widzicie, nie wiem, co się dzieje z moim komputerem, że mam lagi straszne. No i znowu. Sz, kurde. Mhm, no, piasek, okej. Okay.
Okej. Teraz tutaj tak. Tak, tutaj tak, tutaj tak. Tak, dobra. Dobra. Okej. Mamy akurat sobie wymyśliłem tu zrobienie tego e, na e, jak to się nazywa, na, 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 na e, watermill, czyli tą e, elektrownię, czy tam jak to woli, generator prądu, czy, czy prądnicę. E, ten to sobie zrobimy właśnie nad wodą. Dobra, tu sobie damy tak, tu sobie damy tak. Prawdopodobnie będzie ona pociągnięta, znaczy wszystko będzie pociągnięte pod domem, znaczy Boże, pod ziemią, żeby do e, domu dostać. Tak, tu, ok. I teraz musimy zrobić tak. A, lagi. Jej, nienawidzę. Dobra, okej. Znowu, znowu się zaczyna. No, w końcu przestało. Dobra. Dobra, to ja już będę kończył odcinek, bo i tak dzisiaj nawet nie zrobiliśmy może za wiele, ale trochę się pobawiliśmy z tym. Tak, będzie trzeba jeszcze wziąć e, tą baterię, R, zrobić tę baterię. To już w następnym odcinku zrobię. I zrobimy w następnym odcinku, dokończymy. Znaczy może to zrobię już poza odcinkiem, ale ten solar słoneczny też zrobię poza odcinkiem. Odcinek dzisiaj wyjdzie, w wtorek dzisiaj jest. To odcinek może wyjdzie dzisiaj, tak? A następny odcinek będzie um, hmm, To jeszcze zobaczę w sobotę albo w piątek. Choć w piątek nie wiem, czy będę miał czas, bo mam trening. Um, I tak. Tak, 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 tak. Okej. To nie wiem, czemu nie mam skina dzisiaj. Nie wiem, co się stało z tym. Mm, on już. Widzicie, mam jakiś problem z lagami, ale postaram się go pozbyć, można powiedzieć. I tak, jestem na short, tak? Myślałem, że to coś zmieni, bo już przed odcinkiem mi się zaczynało, to zmieniłem na short, jak już zauważyliście, jak byłem na polu. E, I widział, i nic mi nie pomogło, pewnie mam coś z komputerem, albo po prostu nie wyrabia pamięć, albo procesor, nie wiem. Dobra, to ja kończę dzisiaj tu. I tak, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i jeżeli wam się odcinki będą podobały właśnie z tego, a nie z, ze zwykłego survivalu, to może to będzie zostać, bo moim zdaniem takie właśnie granie na modach jest przydatne. Niestety chciałem zrobić też na przykład te mody wgrać na jeden cztery siedem, ale historia była taka, że za każdym razem, jeżeli mi już nawet ten Minecraft odpalił Mojang, wszystko fajnie ten, to mapka, e, tworzyłem nową mapkę, czy wczytywałem starą, to była męczarnia. To była męczarnia, bo e, ona się potrafiła dwie godziny wczytywać. Czekałem, myślałem, że może jakieś lagi, że to się tak po prostu zawsze, a tam dwa, dwie godziny i nic, to postanowiłem, że jeżeli mi się na mniejszych wersjach będzie to samo robiło, to po prostu z modów zrezygnuję wszystkich oprócz yy, Rei's Minimap, Timber Mod, czy tam inne i Inventory Tweaks. Jak tu widać, mamy akurat yy, yy, Timber Moda czy Treecapitora nie mamy, ale tak to jest. No, to jeszcze raz łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i co? No i to wszystko. Dziękuję za uwagę. Z tej strony Dziepi. Zapraszam na kolejne odcinki Minecraft z Dziepim. Cześć.